W ogóle słuchajcie, puszczę wam coś. Dawid wczoraj do mnie zadzwonił, jak miałem drzemkę. Tam sobie po pracy jakoś tam później zrobiłem drzemkę, spałem jak zabity, byłem zmęczony. Strasznie. I Dawid do mnie dzwoni, ja coś majaczyłem do niego. <laughs> I słuchajcie tego. Co Dawid myślał? Co Dawid pomyślał w ten sposób? On się ze mną rozłączył, bo on powiedział, <laughs> że ja jestem najebany i mi się nie da zrozumieć. I się rozłączył. I słuchajcie, później jaką głosówkę mi wysłał.
Wczoraj jak do ciebie dzwoniłem na telefon, to byłeś całkowicie najebany i pijany. I nie mogłem się dać z tobą normalnie porozmawiać, bo byłeś pijany i połowę z tych słów, co do mnie mówiłeś przez telefon, nie rozumiałem. Dlatego, że wczoraj byłeś najebany i kompletnie pijany. Jak masz ze mną rozmawiać w jakikolwiek sposób, to nie chlaj tego alkoholu pierdolonego, tylko kurwa bądź trzeźwy. Bo jak będziesz pijany, to nie będę do ciebie dzwonił i nie będę z tobą prowadził konwersacji, bo z ludźmi pijanymi nie chcę mieć nic nie chcę mieć wspólnego z ludźmi pijanymi. Ogarnij się do jasnej cholery, przestań pić ten alkohol i masz ze mną normalnie rozmawiać, masz ze mną rozmawiać normalnie na trzeźwo, a nie, że się kurwa najebiesz, ja do ciebie dzwonię i mówisz kilka słów, mówisz do mnie kilka słów, ja nic z tego nie rozumiem, bo byłeś najebany, wczoraj byłeś najebany. Przemyśl swoje zachowanie i jak wytrzeźwiejesz, to zadzwoń do mnie o godzinie 13:30 na mój numer telefonu.
No. <laughs> No ja spałem jak zabity. Ja byłem trupem. <laughs> Dawid do mnie dzwoni. Faktycznie, pewnie mogłem tak brzmieć. Nie zdziwiłbym się, ale pierwsze co wywnioskował, że jestem najebany. To jest tak genialne, to jest tak super. Dawid alkoholik, Dawid alkoholik.
Sam jesteś alkoholik, sam jesteś alkoholik. Ty wczoraj, ty albo wczoraj, Dominik byłeś, znaczy nie Dominik, Dominik, ty byłeś wczoraj najebany, więc kurwa, byłeś najebany, no widać.
<laughs> Nie byłem, to są.